Ale chuj jest tych ludzi.
A tu film. Agatko, pozdrów kil kilka osób.
Eee.
Fajne tunele masz. No pozdrów, pozdrowienia dla... Hehe, pozdrawiam!
Czekaj, ktoś do mnie dzwoni.
Może moja mama.
O, Wajder.
Motherfucker. I generalnie cały czas do przodu.
Cały czas do przodu.
Jest fantastycznie.
Alright.
Wszystko się kręci. Nikt się nie zatrzymuje. Jakieś sanki. Więc tak, no, jako że Ogór jest totalnym wieśniakiem i ignorantem, z mojej strony ślę gorące pozdrowienia dla... Przepraszam, ja mówię. Więc tak. Dla chłopaków z Norwida, dla całej ekipki z trzeciej A, panowie, pozdro. Jedna wiara, jeden klub, tak jak było gadane. Dla wszystkich ultrasów Gieksy. Pozdrawianie. Znaczy, pozdrowienia, no. Ten. No. O, o, K S W Chełmianka, też pozdro. Elo, elo. Yy, dla wszystkich moich współlokatorów, czyli Filipa Kaziora, zwanego Kaziorem, Płóciennika, zwanego Płóciennikiem i Lukaska, zwanego Mnichem, czy jak to tam woli, ministrantem. Tak. No i dla kogo pozdrowienia? Ślę pozdrowienia dla Agaty Sieniawskiej, która właśnie ze mną... No i nic się nie zatrzymuje, mimo tego... Bywa jak bywa.
Przypał.
A więc tak no. Hm. Jedna z szybkich ciekawostek dla Państwa. Czy wiedzą Państwo, że pierwszy model Forda, Forda T osiągał maksymalną prędkość czterysta pięć kilometrów na godzinę? Taka ciekawostka typu Galileo. A, a nic się nie dzieje, no, no, no bo co się ma dziać? Just be yourself, jak to mówią niektórzy i tyle. Cały czas do przodu. Nie ruszaj się. Mam ciekawy projekt. <laughs> Świat przez tunel Ogóra. Fuck off! <laughs> Dobrze, dobranoc.